Akcje społeczne Piłeś nie jedź, a do tego zmasowane kontrole policyjne na drogach przynoszą oczekiwane efekty. Z roku na rok systematycznie spada liczba kierowców jeżdżących pod wpływem alkoholu. A co z narkotykami i kontrolą naćpanych kierowców?
Kontrole są wykonywane wtedy, kiedy policjant zwróci uwagę na dziwne zachowanie kierowcy, bądź też w czasie kontroli pojazdu zauważy, że coś z kierowcą jest nie tak, czyli mogą być to jakieś nerwowe ruchy, coś z oczami się może dziać, może być bełkotliwa mowa, może być specyficzny zapach w samochodzie.
Tak więc narkotesty wykorzystuje się sporadycznie, bardzo sporadycznie.
Około kilkudziesięciu badań w ciągu roku. W tej chwili w pierwszym półroczu tego roku wykonano około 30-35 tego typu badań tutaj na terenie naszej komendy, z czego połowa została zweryfikowana pozytywnie, czyli połowa kierowców, którzy zostali poddani tego typu badaniu, znajdowała się pod wpływem środków odurzających.
A to na pewno kropla w morzu potrzeb, bo jak informuje legnicka prokuratura, przestępstw narkotycznych jest coraz więcej.
Przestępstwa narkotykowe w pierwszej połowie 2013 roku to 284 sprawy, w pierwszej połowie 2014 roku 379 postępowań.
Tak więc wzrost jest wyraźny, bo aż o 30%. Kierowcy jednak czują się bezpieczni, bo nie ma kontroli.
Jeżeli policjant stwierdzi, że coś z kierowcą dzieje się nie tak, przeprowadza takie badanie specjalnym testerem, on ma tam swoją nazwę, my na to mówimy Drager. Badanie to można przeprowadzić na podstawie śliny kierowcy. Po kilku minutach policjant widzi, czy coś z organizmem tego człowieka dzieje się nie tak, czyli jakaś substancja w organizmie tego człowieka się znajduje. Wtedy musimy wykonać badanie krwi bądź badanie moczu.
A to trwa. Tymczasem, przypomnijmy, w pierwszym półroczu tego roku skontrolowano tylko 30 kierowców.